Gorąco, sąsiedzi katują mnie jakąś muzyką, no ale okno muszę mieć otwarte, wybaczcie. Lecimy. Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Publikacja pewnej opowieści z czasów drugiej wojny światowej e, bardzo ciepło została przyjęta na platformie Facebook. E, pomyślałem, że może spodoba się również, również wam, moim widzom. E, posłuchajcie, zapraszam. Jeszcze w ramach wstępu taka ważna informacja, że całość tekstu jest mocno inspirowana przez prozę Andrzeja Filipiuka, którego utwory cenię, czytam często i gorąco pragnę polecić. No i lecimy. W czasie drugiej wojny światowej e, sytuacja wyglądała tak. Szwecja, neutralna, e, próbowała żyć dobrze ze wszystkimi, robiąc ze wszystkimi interesy. Obie strony konfliktu potrzebowały żelaza, w sumie takich naprawdę tysięcy ton na karabiny, na działa, czołgi, okręty, ogólnie na produkcję militarną. Szwecja eksportowała. Eksportowała i sprzedawała żelazo e, zarówno w sztabach, jak i w postaci rudy. Wszystkim. I wszystko, co Szwecja sprzedawała, schodziło na pniu i za niezłą kasę. Część rudy jechała mm, koleją nad Bałtyk i trafiała do Rzeszy Niemieckiej, a druga część jechała koleją również do Narwiku w Norwegii i płynęła do Anglii. To się bardzo, bardzo Szwabom nie podobało. Więc postanowili wyciąć Szwedom psikusa, odwalić taki żarcik i mianować się jedynym odbiorcą żelaza ze Szwecji. Niemcy planowali zająć Norwegię desantem z morza. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku było pewne, że coś niedobrego wisi w powietrzu. No i tutaj mamy polski akcent, bo polski okręt podwodny O R P Orzeł patrolujący wody e, międzynarodowe, gdzieś tam w okolicach Skandynawii, ósmego kwietnia spostrzegł statek transportowy, on się nazywał Rio de Janeiro, tak z brazylijska. Jednostka zachowywała się dziwnie, e, płynęła sobie bez bandery, e, to pamiętacie czasy wojny i tak dalej, gorąco. W dodatku miała zamalowaną nazwę portu macierzystego. Polacy wynurzyli się, zatrzymali statek, oddając e, strzały ostrzegawcze. E, zażądali, aby kapitan jednostki przybył do nich w szalupie z papierami okrętu, z listą frachtową, czy jak to się tam nazywa. W razie odmowy zagrozili storpedowaniem Niemcom.
Niemcom, statkowi, a Niemcy wyraźnie grali na zwłokę, a potem podjęli próbę wykręcenia Polaków i ucieczki. Wybrzeża Norwegii, do wybrzeża Norwegii. Polacy po kolejnych ostrzeżeniach odpalili dwie torpedy. Uderzyły one w statek, nieoczekiwanie z zatapianych ładowni, jak króliki z kapelusza magika, zaczęli wyskakiwać na pokład uzbrojeni po zęby niemieccy żołnierze. A jak się okazało, było ich na pokładzie, z tego co pamiętam, blisko siedmiuset? Chyba tak. Sprzętu ratunkowego nie mieli, więc większość z nich pożegnała się życiem w szwedzkim, w norweskim, w norweskim fiordzie. O incydencie zresztą zawiadomiono Norwegów. Niemcy jednak nie odpuścili. Przerwać szlaki zaopatrzeniowe Brytyjczykom kupującym w, kupującym w Szwecji żelazo było dla nich zdecydowanie priorytetem. Postanowili zająć Norwegię desantem z morza. Z danych ich wywiadu, e, ich rozpoznania wynikało, e, że da się to zrobić bez trudu. Że zajmą Oslo, e, zajmą Norwegię bez trudu. E, U wejścia do fiordów norweskich znajdowały się trzy stare, przestarzałe, e, zabytkowe wręcz forty o nikłym znaczeniu militarnym, e, wzniesione już w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Forty zostały przezbrojone po pierwszej wojnie światowej. Norwedzy wykorzystali rozpad Austro-Węgier, które rozpadając się straciły dostęp do morza. Masa, masa sprzętu norweskiego, morskiego armii C K została wystawiona na sprzedaż i to w cenach praktycznie złomu. Norwegowie za psie pieniądze zakupili wówczas od byłej armii C K między innymi prototypowe torpedy napędzane sprężonym powietrzem. Kupili dwa gargantuiczne działa o fantastycznym, fantastycznym kalibrze trzysta chyba pięć milimetrów oraz kilka mniejszych dział, chyba dwieście osiemdziesiąt, tak, dwieście osiemdziesiąt milimetrów. Problem stanowił mały zasięg tych armat, tych dział armat, nie wiem, zaledwie osiem kilometrów. Reszta świata uważała taki sprzęt za kompletne, kompletnie przestarzały. Kompletnie przestarzały, ale Norwegowie tak się zastanowili, wykalkulowali, że armata to armata, prawda? A w wąskim fiordzie, gdzie tej przestrzeni jest niewiele, no wystarczy ustawić Lufę proste i co więcej potrzeba. Mijały konkretnie. Mijały kolejne lata, konkretnie dwie dziesiątki. Forty, wzmiankowane trzy forty obsadzono weteranami, którzy mieli w nich sobie dosiedzieć do emerytury, a, a te działa, te torpedy czasem nawet konserwowano. dziewiątego kwietnia w nocy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Niemcy podjęli próbę zdobycia Oslo. Niespodziewanym desantem z morza wprowadzili do fiordu mm, konwój, konwój flotylę okrętów na czele, głównie w celu zastraszenia Norwegów, umieścili okręt Bridge, Bridge, nie wiem jak to się wymawia, napiszę, nowoczesny, ciężki krążownik. Mieli pecha. Podwójnego. Po pierwsze, hitlerowski wywiad ustalił, że atakujący są kompletnie bezpieczni. Sprawdzono zamówienia norweskiego wojska, norweskiej armii w niemieckich i amerykańskich fabrykach. Stwierdzono, że stwierdzono, że sąsiedzi z północy niczego poważnego przez ostatnie kilkadziesiąt, kilka dziesiątków lat nie zakupili. Zatem uzbrojeni nie są, bo technologii nie mają, by produkować. Po drugie, konwój płynący nocą bez świateł, to ten drugi pech, został wypatrzony przez jednego z weteranów, stróżującego w punkcie obserwacyjnym kilka kilometrów od, od, od twierdzy, od tych trzech fortów. Staruszek w porę złapał za telefon i zadzwonił. Postawił na nogi załogi wszystkich trzech fortów. Oni się zerwali, kolejne meldunki ee, nadchodzące od obserwatorów sprecyzowały liczebność i uzbrojenie konwoju. No, mogły przerazić, mogły przerazić, nie tylko wzbudzić większą panikę, no, to spanikować Norwegów, prawda? Eee, pułkownik Eriksson, B K, chyba on miał taki skrót, nie wiem jakie to imiona, dowodzący twierdzą, e, mimo meldowanej przez obserwatorów wielokrotnej przewagi wroga, podjął twardą decyzję o obronie fiordów. Potomek wikingów. A, pięknie. Pierwszy fort milczał. Milczał, dopóki konwój nie znalazł się blisko. Pięćdziesięcioletnie działo, obsługiwane przez weteranów, oni też mieli ponad pięćdziesiąt, wypaliło raz. Krążownik, ta duma niemieckiej floty, ugodzony znienacka kilkusetkilogramowym pociskiem, stracił supernowoczesną wieżę artyleryjską.
Załoga, nie widząc kto i z jakiej, z jaką siłą atakuje, dała całą naprzód i nim działo przetoczono na zardzewiałych yy, łożyskach, wymknęła się z zasięgu armaty. Ale weszła w zasięg drugiego fortu. Ten miał problem z użyciem starych armat przedpotopowych, armat armii C K. Torpedy, ale miał torpedy, które uważano również za złom po tym pół wieku. Odpalono je. Odpalono ich kilka, kilkanaście. Część zatonęła zaraz po opuszczeniu wyrzutni torped. Inne nie rozwinęły odpowiedniej prędkości, nie osiągnęły prędkości, bo butle z ciekłym powietrzem, w które były zaopatrzone, przez te pięćdziesiątków lat się rozszczelniły. Ale, ale dwie doszły. Dwie doszły, trafiły w kadłub. Prawdopodobnie nie zdołały go przebić. Jednak mm, siła e, wybuchu sprawiła, że stalowe prach, blachy popękały tu i tam na spawach. No i okręt zaczął ciągnąć wodę jak druszlak. Załoga pewna, że za chwilę oberwie kolejną morderczą salwę tych torped, prawda? E, ponownie dała całą naprzód, uciekając poza zasięg drugiego fortu. Udało im się uciec, no ale usiedli na mieliźnie. Akurat, akurat przed fortem numer trzy. No z tego portu, fortu zasypano ich e, kilkoma przedpotopowymi pociskami o masie niemal trzystu kilogramów każdy. Reszta nie odpaliła, reszta tych pocisków nie odpaliła ze starości. E, no odezwały się też lżejsze działa. E, krążownik unieruchomiony na mieliźnie e, stanowił łatwy cel. No i szybko został po, podziurawiony przez te norwe-, norweskie armaty jak sito. W dodatku nie był w stanie w żaden sposób skutecznie odpowiedzieć, bo już po pierwszym strzale wyłączono z walki tą jego super, najgroźniejszą, super nowoczesną wieżę. No i do tego, idąc pod wodę, tonął do góry lufami. Mocno przechylony na burtę. To zresztą widzi się na zdjęciach, bo do zdjęć dotarłem. Co więcej, forty przez telefon wezwały pomocy. Z głębi lądu nadleciało norweskie lotnictwo. Namierzyło tonący ten krążownik super, super, super i z braku poważniejszych argumentów, bo nie mieli bomb, bomb takich konwencjonalnych, obsypało go bombami zapalającymi. Na co dzień Norwedzy tych bomb używali Do wyznaczenia nocnych tras dla lodołamaczy, rzadziej do topienia pokrywy lodowej i oczyszczania zamarzniętego toru wodnego dla statków, które tam kursowały po morzach dalekiej północy. Były to bomby marnej jakości. Użycie ich w walce, użycia ich w walce nikt nie przewidywał, ale piloci mieli ich dużo. Gdy nad ranem okręt ostatecznie poszedł na dno, życie straciło na tym niemieckim krążowniku co najmniej ponownie siedmiuset marynarzy, siedmiuset hitlerowców. Reszta niemieckiego konwoju po wymianie ognia z pierwszym, z pierwszym z fortów zawróciła. Nie bardzo wiedzieli, z czego Norwegowie do nich mm, walą, ale widząc, że każdy pocisk powoduje w forcie małe, małe tsunami, wręcz tsunami, bo po kilkaset kilogramów miały te pociski, wydedukowali, że to jakaś gruba Berta albo coś podobnego. Aj. Pokręcili się przy brzegu, czekając na decyzję dowództwa, te pozostałe statki konwoju. No ale zauważywszy o świcie nadlatujące, nadlatujące norweskie samoloty, w panice wymanewrowali na pełne morze. Plan zajęcia Oslo nie powiódł się. Norwegowie zyskali czas na to, by ewakuować rodzinę królewską, ewakuować swój parlament, no i oczywiście zasoby złota. Nie należy w tym kontekście lekceważyć zabytkowej broni. Smutne jest to, że mimo wspa- wspomnianego, wspaniałego zwycięstwa odniesionego w tej pierwszej bitwie, forty poddano już po kilku dniach. Niemcy triumfowali. Podeszli od strony lądu, prawda, zajęli Oslo. Wojna była przegrana, nim się na dobre rozpoczęła. No ale tutaj mieliśmy taki książkowy przykład pojedynku Dawida. Dawida z Goliatem. No Niemcy zaraz po zdobyciu podnieśli e, wrak tego Bilcza, Bilczer, Bilcza. Okazało się, że dzielni no, Norwegowie załatwili go do, na dobre i do remontu on się już nie nadaje. Takie, takie było zakończenie tej, tej wielkiej kampanii norweskiej tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Oslo zostało zajęte. Norwegowie ugryźli odrobinkę Niemców, dali im popalić tym, co mieli. Taki pojedynek, naprawdę spotkał się tam Dawid z Goliatem.
Fajna opowieść, ja wam dziękuję za to, żeście mieli ochotę ją wysłuchać, jeżeli mieliście, jeśli wysłuchaliście. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i do zobaczenia, do usłyszenia przy kolejnych opowieściach, gdzieś tam na kolejnych polach. Dziś jest niedziela, chyba jeszcze będzie plaża, bo pogoda taka sympatyczna. Odpływ mamy dosyć późno, o dziewiętnastej, może pojadę na plażę. A teraz pozdrawiam was serdecznie, bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się często. Czołem.